Serdecznie gratuluję, życzę wielu sukcesów. Agata Madej, serdecznie gratuluję, życzę wielu szczęścia. Amanda Maria Matelska. Dziękuję.
Pawle, jesteś stypendystą prezesa Rady Ministrów. Lubisz się uczyć?
Tak, to jest jedno z moich głównych zajęć. Poza tym mam też inne pasje, na które poświęcam dosyć dużo czasu, ale nauka jest w sumie najważniejsza dla mnie.
Które przedmioty lubisz najbardziej?
Najbardziej lubię przedmioty ścisłe i techniczne. Chodzi mi tu o matematykę, o fizykę, no i o przedmioty związane z moim profilem, czyli z informatyką.
W tym roku matura? Myślisz już o maturze?
Tak, przygotowanie do matury to trzeba zacząć dużo wcześniej. Będę zdawał matematykę, fizykę, więc jest czego się uczyć.
Ola, jak twoja średnia w tym roku? Już spojrzałaś?
W tym roku nie. Zazwyczaj nie liczę w ogóle. Dopiero już jak jest gotowa nauczyciele mówią.
Mhm. Mhm. Masz swoje ulubione przedmioty? Czego się lubisz najbardziej uczyć?
No tak może nie za bardzo, ale polski, WF na przykład, no to już nie do uczenia, tylko do ćwiczenia.
Mhm. Matematyki na maturze się nie boisz, bo w tym roku matematyka, tak?
No trochę się boję. Na razie mieliśmy, no to zdawałam, ale zobaczymy tak.
Próbną, tak? Mhm. Myślałaś już o studiach?
No właśnie nie, mam problem, jeszcze nie wiem, na co się zdecydować.
Ale zostajesz, powiedzmy, w Radomiu, będziesz wybierała uczelnię, czy poza Radomiem?
No ostatnio byliśmy na wycieczce w Radomiu i no i tam pewne kierunki mnie zainteresowały właśnie na Politechnice.